Siemaneczko, witam Was na moim kanale, ja jestem IncoGame i zapraszam Was na kolejny odcinek z poradników. W tym poradniku powiem Wam, jak zacząć grę w Clash of Clans. Powiem Wam kilka wskazówek, takich początkujących wskazówek. Dam Wam kilka takich rad, które są dosyć ważne, ale nie trzeba ich stosować, oraz kilka takich dodatkowych funkcji, których jak ktoś ma, to może skorzystać, jak ktoś nie ma, no to niech nie korzysta. Więc zanim zaczniemy, to ja zepsułem już na starcie. Jak wiadomo, to Wam powiem teraz tak na wstępie, że jeśli przeciwnik w Clan Castle posiada balony, my atakujemy balonami, nie trzeba niszczyć tego CC. Dopiero po jakimś czasie możemy jakby usunąć sobie. Ale nie jest to ważne, ponieważ i tak nam starczy czasu, aż tutaj balony wszystko ładnie wyczyszczą. Tak jak mówiłem, będzie to poradnik o tematyce, jak zacząć grę w Clash of Clans. Wiem, że tutaj dużo osób ma wyższe TH, z tego co na komentarzach widziałem, także przepraszam, że znowu jest poradnik dla osób, które zaczynają swoją przygodę w Clash of Clans, ale na każdego przyjdzie czas. Też nagram różne strategie z TH12, tak jak tu kolega pisał, pozdrawiam, i również TH14, jak też tutaj kolega pisał, też nagram strategię z atakami. Mam w planach nagrać 4 strategie, ale zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. A więc tak, pierwszą wskazówką, jeśli zaczynacie grę w Clash of Clans, jest niewydawanie gemów. Czyli gemy są tutaj, to są gemy. Dlaczego ich nie wydajemy? Dlatego, że za te gemy kupujemy chatki budowniczych. Bob budowniczy. Tutaj. Te chatki służą nam do budowania budynków. Im więcej chatek mamy, tym więcej możemy w tym samym czasie budować. Gra nam daje 5 chatek oraz szóstą można ją jakby zrobić, ale to później, w późniejszym odcinku. To jest teraz nie czas na to, ponieważ do tego jest długa droga. A więc tak, nie wydajemy gemów, czyli nie kończymy ulepszania budynku przez gemy, czy na przykład parki, czy nie przyspieszamy redukcji wojska, żeby nam się szybko wojsko stworzyło. Do tego służą itemki, które tutaj będą. Też Wam o tym wkrótce opowiem.
Za te gemy kupujemy te chatki. Czwarta chatka kosztuje 4000 gemów, piąta chatka kosztuje 2000 gemów. Jest to dosyć dużo, ale gra nam ułatwia to w bardzo łatwy sposób. Mianowicie za tutaj niszczenie tych roślinek i krzaczków dostajemy również gemy oraz za wykonywanie misji osiągnięć też dostajemy również gemy i o tym też opowiem dokładnie, co oznacza jakie zadanie, jakie osiągnięcie, co oznacza dokładnie, a to, jak mówię, w późniejszym odcinku. Następnym sposobem są eventy. Aktualnie żadnego eventu nie ma, ale to rzadko są tam gemy, przeważnie są to itemki albo właśnie jakieś książki. A więc tak, drugą ważną rzeczą, jaką jest, to dołączenie do klanu. Klan nam daje dużo, bardzo dużo korzyści. Nie radzę Wam zakładać swoich klanów na początek, lepiej dołączyć do kogoś, do jakiegoś klanu. Jeśli wiadomo, zaczynacie swoją przygodę, czyli macie najniższe TH, najniższy poziom Town Hallu, czyli zapraszam Was na grupę Clash of Clans Polska na Facebooku, tam na pewno znajdziecie bardzo szybko klan dla siebie. Bo na początek jest to ciężkie, żeby znaleźć tak do kogoś, przeważnie są to jakieś wymagania, czy na przykład 1000 pucharków, a wiadomo, że na początku tego nie wbijecie. Żeby dołączyć do klanu, musicie posiadać chyba TH3, Town Hall 3 i mieć odblokowany klan kasy, który kosztuje 10 tysięcy. Na niego nie trzeba czekać, on od razu Wam się pojawi. W sensie nie ma czasu jakby ulepszania, tylko od razu Wam kupujecie, od razu możecie dołączyć do klanu. Trzecią rzeczą istotną to są murki. Radzę Wam osobiście, to jest temat ogólnie rzeka. Jedni uważają, że warto je robić, inni uważają, że nie warto ich robić. Ja uważam, że bardzo, bardzo ważne jest właśnie, aby je ulepszać, ponieważ na wyższych poziomach jest to bardzo istotne. Tam liczą się na wojnach, liczą się sekundy. Wiadomo, każdy murek ma swój poziom HP. Im większy poziom, tym większy mają poziom jakby życia, tak mogę to powiedzieć. A wiadomo, im większy poziom życia, tym więcej czasu potrzeba na zniszczenie tego murku, a czas się liczy w tej grze, zwłaszcza na wyższych poziomach. A więc murki lepiej od razu systematycznie je ulepszać. Jest to ważne i radzę Wam również tak robić i nie słuchać innych, że a nieważne, na tym poziomie się nie przyda. Owszem, ci się nie przyda, ale na wyższych poziomach ci się to bardzo przyda, a potem ciężko je jakby nadgonić, ponieważ jest to dosyć drogie. I murki jakby nie mają również czasu, tylko od razu można je ulepszać. Moja rada również zostawić sobie, teraz może nie, bo to jest na początku to idzie wszystko szybko, ale na wyższych poziomach lepiej sobie zostawić Jednego budowniczego wolnego, właśnie aby ulepszać murki. Kolejną rzeczą istotną jest nieulepszanie Town Halla, jeśli nie macie poprzednich budynków wymaksowanych na maksa. Czyli taka oto informacja. Jeśli tak macie we wszystkich jednostkach, we wszystkich budynkach, to możecie ulepszać Town Hall. Również to się tyczy jednostek. Tutaj Wam pokażę, momencik, tutaj Wam pokażę. Tutaj musicie mieć wszystko na maksa, budynki musicie mieć wszystkie na maksa, czyli takie widoczki. Tutaj nie mam, czyli wiadomo, nie wchodzę jeszcze na wyższy poziom. Tu mi zostało bardzo mało rzeczy do ulepszenia, czyli wchodzicie na wyższy poziom Town Halla, jeśli macie jednostki na maksymalnym poziomie. Później Wam dojdą spele, czyli spele również możecie mieć na maksymalnym poziomie oraz tutaj te budynki, które trzeba też również na maksa ulepszyć, ponieważ potem również jest to odczuwalne. Ja mam jedno konto zraszowane i jest ogromna różnica, jeśli jest systematycznie ulepszane konto. Następną rzeczą, momencik, tutaj Wam jeszcze opowiem. Później jeszcze dochodzi parka, ale to jest od TH7 wchodzi King, potem od TH9 wchodzi Królowa. I to też radzę Wam ulepszać na maksa, nie zwlekać z tym. Też jest to dosyć ciężkie, ponieważ Dark Elixir jest dosyć ciężko, fajnie się go zdobywa, wiadomo, wystarczy, ktoś dużo gra, to może mieć wszystko w tej grze. Im więcej grasz, tym po prostu szybciej się rozwijasz. Ja mam taką taktykę, że po prostu zawsze mam magazyny pełne i jestem gotowy na następne update'y. Taka jest moja rada. Ciekawostką jest, na początek możecie grać sobie na telefonie, nieważne ile ma cali. Do pewnego momentu jest to nieistotne, czy gracie na tablecie, czy gracie na telefonie, ale później dochodzi Wam, że tutaj nie macie jak ja dwóch jednostek, tylko macie ich od groma. Czyli lepiej grać później na tabletach, zwłaszcza jak macie CWL. Ja osobiście na CV staram się grać na telefonie, czasami na tablecie, jak powiedzmy jestem w domu i mogę wziąć tablet, ale jeśli właśnie jest tydzień CWL, to staram się mieć ataki tylko i wyłącznie na tablecie, zwłaszcza na tym głównym koncie, gdzie mam prawie maksymalny poziom TH14. Mi tam została tylko król o 4 poziomy do ulepszenia i chyba 2 zwierzątka do wymaksowania i tam 2 budynki. No i ten nieszczęsny murek, o którym Wam tutaj właśnie mówiłem.
I co? I również kolejną istotną rzeczą jest, abyście sobie zapisali właśnie konto, powiązali z SuperCell ID. Jeśli nie macie, nie wiecie, jak to zrobić, albo już to zrobiliście, jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to tu będzie Wam pokazany filmik do poprzedniego filmu, właśnie jak połączyć swoje konto z SuperCell ID. Jak to zrobiliście, no to bardzo fajnie, czapki z głów i to się Wam na pewno przyda. Za to dostajecie bodajże 50 gemów, jeśli połączycie konto. Jest to jednorazowe osiągnięcie, tutaj Wam jako pierwsze jest pokazane. Chyba Wam o wszystkim powiedziałem. Jeśli o czymś zapomniałem, to tu wyższy TH mogą się pochwalić i mnie tutaj poprawić w komentarzach. Zapraszam, również Wam chciałem podziękować Wam za aktywność, jaką tutaj mnie wspieracie. Bardzo mnie to motywuje i dziękuję za każde wyświetlenie i za każde łapki w górę oraz za komentarze, gdzie piszecie, co można poprawić. Ten czas ten kolega napisał, że mnie słabo słychać. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej mnie słychać. I no i co? Powoli do przodu, powoli w górę. Można również do mnie pisać w sprawie wspólnych gier, albo później będziemy mieli, pokażę Wam, w jakim klanie gram, pokażę Wam również moje konta, więc można potem coś tutaj wspólnie wykminić fajnego. Dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że o wszystkim powiedziałem. Jeszcze sobie powtórzymy to murek. Nie maksujemy wyższego poziomu TH, jeśli nie mamy wymaksowanej reszty rzeczy. O klanie Wam też powiedziałem. Co tu chyba wszystko, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że to wszystko. Także dziękuję za ten odcinek. Ja się z Wami będę żegnać. Do zobaczenia. Zapraszam do komentowania oraz wyrażania swojej opinii. Czy film się podobał, czy się nie podobał. Jeszcze raz przepraszam, wyższe poziomy, że kolejny film jest dla niższych poziomów, ale taki był główny content, aby właśnie pokazać ludziom, jak zacząć grę Clash of Clans. Więc głównie będziemy się na tym skupiać, ale również pojawią się wkrótce odcinki dla wyższych poziomów. Także dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego. Siema.